Dzień dobry. Roman Sprocket Olszewski. Miałem takie założenie, żeby nie wypowiadać się na ten temat, natomiast bardzo wiele pytań spłynęło od czytelników mojego profilu Roman Sprocket Olszewski na temat zachowania tego nieszczęsnego Jarosława, pseudonim Chińczyk. A samozwańczego króla farmazonu czy króla narkotyków to już jest kwestia nazewnictwa. A czytelnicy, właściwie ogromna większość osób zadawała to samo pytanie. Dlaczego on się tak zachowuje? Dlaczego w ten sposób atakuje właściwie chyba wszystkich, którzy są aktywni w mediach społecznościowych? A ja mogę powtórzyć tylko to, co już raz napisałem i co teraz mogę powtórzyć wprost. Chińczyk wedle mojej oceny, oprócz mózgu zjedzonego przez narkotyki, a potem dopalacze, musi mieć jakiś problem ze swoją seksualnością. Skoro sam ciągle atakuje i oskarża inne osoby o gejostwo, więc sam myślę, że jest ukrytym gejem. Innego logicznego rozwiązania i prostszego rozwiązania nie widzę. Do widzenia.